Najważniejsze, żeby było w porządku.
Siema. Co cię tu przywiało?
Wszystko w porządku?
Chyba się dziś nie wyspałeś, co?
Jak leci?
A.
Czego? Mhm. Ale o co chodzi?
O.
Hej, hej.
No i?
O.
Nie znamy się.
Wyglądasz, jakbyś był chory.
I co tam było?
Zaraz ci powiem. Znikajmy stąd.
Aha, dobra. No to mów, co tam się stało.
Celnik się czepiał. Skurwiel.
A zwykle się nie czepiają?
Nie aż tak.
Myślisz, że będą kłopoty?
Jedź, Jackie, po prostu jedź.
Ktoś jedzie w naszą stronę. Nie wygląda to dobrze.
Natychmiast zatrzymaj pojazd!
Wiejemy stąd.
Robi się.
Przewozisz kontrabandę. Te towary należą do korporacji. Powtarzam, zatrzymaj pojazd!
Kurwa.
Enchinga, enchinga! Uciekniemy im! Pendejos! Nie zatrzymujemy się! Pendejos, uparci są! Uważaj na siebie! Mierda. Niewiele brakowało. Zgubiliśmy ich. Kurwa, to nie na moje nerwy.
Jedź dalej, nie możemy się tu zatrzymać.
To miejsce wygląda na opuszczone. Zatrzymamy się. Musimy wyprostować parę rzeczy.
Ja pierdolę.
Pinche hijo de la chingada madre! Prawie nas dorwali. Taki kurwa przemyt. Kurwa! A miało pójść gładko, bez problemów.
Uspokój się, to się czasami zdarza.
Co takiego się zdarza, co?
Straż Graniczna podała korporacyjnym cynk, że mamy ich towar.
Co to za układ, w którym jakiś strażnik może nas wyruchać, kiedy tylko chce? I to bez żadnych konsekwencji.
Zaryzykował. Założył, że nie stoi za nami żadna rodzina nomadzka i miał rację.
Pies to wszystko jebał. I co teraz?
Mogę zadać to samo pytanie. Dalej będziesz się rzucać? Czy chcesz to doprowadzić do końca?
Będę z tobą szczery. Jestem goły. Nie mam ci z czego zapłacić. Najpierw muszę zgarnąć kasę za ten towar, który wieziemy. Wtedy dopiero będę coś miał.
I uznałeś, że cierpliwie poczekam?
Raczej, że po tej stronie granicy zniknę bez płacenia. Chciałem cię oszukać, ale jesteś w porządku.
Doceniam szczerość.
Dzięki.
To co teraz?
Teraz zobaczymy, co jest w paczce. Otwórz ją.
Nie wiem, czy twój klient będzie zadowolony, dostając otwartą paczkę. Zwykle robią problemy.
Jebać klienta. Trzeba zacząć pracować na siebie, bez prowizji i bez pośredników. A jak będę szukał nowego kupca, to muszę wiedzieć, co sprzedaję.
O kurwa. To skrzynia Arasaki. Okradamy bardzo potężnych ludzi.
To może zarobimy bardzo potężne pieniądze. No mames, prawdziwa iguana. To chyba legwan szlachetny.
Legwan szlachetny?
No, widziałem o nich program w telewizji. Ten gatunek wyginął 30 lat temu. Pochodzi z Antylii. Długą drogę przebyłeś, sukinsynu.
Myślisz, że dasz radę na niej zarobić?
Pewnie, że damy radę.
My?
Dzielimy się pół na pół, wspólniku. Dobry fikser bez problemu znajdzie kogoś, kto będzie chciał mieć takie rzadkie coś. W sumie nawet trochę szkoda. Zawsze chciałem mieć jakieś zwierzątko. Dałbym mu na imię Many.
Tak sobie myślę, masz już jakieś plany na to, co będziesz robić w Night City?
Dlaczego pytasz?
Bo mam przeczucie, że nie bardzo masz co ze sobą zrobić. A to nie jest miasto, w którym poradzisz sobie bez kumpli. Nie martw się. Pomogę ci znaleźć jakąś metę. W końcu musisz gdzieś mieszkać. To najważniejsze, żeby mieć do kogo wracać. Rodzina, rozumiesz? Może w Night City znajdziesz nową.
Dzięki. Doceniam to.
Daj spokój, to drobiazg. Mamy naturalną chemię. Szkoda byłoby to zmarnować, wspólniku.
Hej!
Pieszczoch.
Wiesz co, Jackie? Ty też jesteś w porządku.
Daj spokój, mano.
Dobra, wspólniku. Bierzmy tę jaszczurkę i zwijajmy się stąd.
Dzień dobry, Night City. Przy mikrofonie Stanley. Przed nami kolejny dzień w mieście snów. Kocham Night City, jak kocha się matkę, która oddała cię do bidula. A teraz zaczepia cię na ulicy i pyta, czy masz może papierosa? Każdego dnia przyjeżdża tutaj 100 nowych frajerów. Do końca roku przeżyje połowa. Jeżeli to będzie dobry rok. Po co frajerzy przyjeżdżają do Night City? Chcą zostać ulicznymi samurajami, być jak Morgan Blackhand czy Weyland Boa Boa. Duże ryzyko i duże zdobycze, dziecino. Tak mówią w Afterlife. W pierwszej lidze jesteś krótko, bo jak szybko żyjesz, to szybko się spalasz. Najczęściej jednak po prostu dostajesz kulę w łeb. Wiecie, gdzie jest najwięcej legend? Na cmentarzach. Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.
Dziewczyna powinna być w tym budynku. A razem z nią banda skurwysynów, która ją porwała. Dlatego uszy i oczy otwarte. A właśnie, mam coś dla ciebie. To drzazga treningowa Militechu, gdybyś potrzebował przebieżki na sucho. Chcesz sobie postrzelać w wirtualu?
No.
Skąd masz ten chip? To jest materiał przygotowany dla korporacyjnego wojska.
Od T-Bug. Podobno trochę go przerobiła.
Czemu? Wydaje jej się, że wie lepiej?
Raczej nie pasował jej styl. Zresztą sam zobaczysz.
Spróbujmy.
Zaczynamy podstawowe szkolenie bojowe. Postępy będą rejestrowane i oceniane. Ten kurs służy ugruntowaniu podstawowych zachowań i odruchów. Nabyte tu umiejętności pozwalają przeżyć na polu walki. Nauczymy cię, jak posługiwać się bronią, jak atakować z ukrycia i jak hakować sieci wroga. Militech nie.
Militech nie potrafi szyfrować danych. Ale musztrowanie trepów wychodzi im nieźle. Szeregowy? Do pierwszego stanowiska. Raz, raz. Krok po kroku przejdziemy przez ten faszystowski plac zabaw. No, na co czekasz? Przejdziemy sobie program szkoleniowy ze strzelania taktycznego. Tak na rozgrzewkę. Tak myślałam, że to nie będzie dla ciebie jakoś specjalnie trudne. Może trochę to podkręcimy? Nieźle, ale załóżmy, że cel też ma broń. Nie stój tak, schowaj się.
Ja!
Okej, oberwałeś. Użyj reanimatora, żeby wyleczyć obrażenia. Gotowy? To przejdź do strefy treningowej. O, patrz, tym razem przyprowadził kolegów. Do roboty.
A! Ja! O! O! A! O!
Jest dobrze. Stań na platformie i jedziemy z tym dalej. Teraz zajmiemy się hakowaniem. Trochę podrasowałam ich materiały. No, na co czekasz? Program szkoleniowy z wykorzystania technologii w warunkach bojowych. W języku korpów nawet hakowanie brzmi kurewsko nudno. Musisz zhakować ekran, żeby odwrócić uwagę strażnika. Korpo srorpo. Styl ponad treścią. Dobrze, a teraz zajdź go po cichu. Dobra, jest twój, załatw go. Podczas akcji nie możesz zostawiać za sobą śladów. A zwłaszcza trupów. Przenieś i ukryj gdzieś ciało. Okej, a teraz spróbuj pozbyć się go jednym płynnym ruchem. Czas na hakowanie operatorów wroga w czasie rzeczywistym. Baw się dobrze. Teraz zdetonuj granat.
Widzisz, wystarczy wyłączyć myślenie i słuchać rozkazów, jak w Militechu. Pod moim światłym dowództwem zajmujesz pierwsze miejsce. Stań na podium. Wyszło nie najgorzej. Algorytmy Militechu zaliczyłyby ci to szkolenie. Są jeszcze inne scenariusze, jeśli masz ochotę potrenować. Ale jeżeli chcesz, możesz skończyć już teraz. Ale pamiętaj, że na ulicy nie będzie podpowiedzi i drugich szans. Potrzebujesz zaproszenia na piśmie? Dobra, najpierw potrenujemy skradanie się. Kryj się, szybko. Świetnie, teraz powoli przesuwaj się w kierunku wyjścia. Masz być niewidzialny. Jazda, dasz radę. Kryj się, szybko. Świetnie, teraz powoli przesuwaj się w kierunku wyjścia. Masz być niewidzialny. Jazda, dasz radę. Kryj się, szybko. Świetnie, teraz powoli przesuwaj się w kierunku wyjścia. Masz być niewidzialny. Jazda, dasz radę. Kryj się, szybko. Świetnie, teraz powoli przesuwaj się w kierunku wyjścia. Masz być niewidzialny.
Skup się, Vi. Kryj się, szybko. Świetnie. Teraz powoli przesuwaj się w kierunku wyjścia. Masz być niewidzialny. Skradanko, Vi. Jak ninja w braindance'ie. Dobra, mamy to. Przejdź do kolejnej strefy. Teraz to samo, tylko z kamerą. No, na co czekasz? Dobra robota. Stań na platformie, żeby wyjść z symulacji. Dobra, no to na deser zaawansowane techniki walki i kończymy zabawę. No, na co czekasz? Teraz walka w bliskim dystansie. Zmieniam z łatwego na normalny. Ten typ potrafi blokować twoje ciosy.
Teraz będą nudy. Nauka obrony przed ciosami. Po zadaniu ciosu Gostek na chwilę straci równowagę. Wykorzystaj ten moment do kontrataku. Gostek to ładne imię, więc nie zmieniamy go, ale dla odmiany spróbuj unikać jego ciosów. Mój uczniu, poznałeś już wszystkie tajniki drogi Gostka. Nadszedł czas na ostateczny test wszystkiego. Jak w filmie. Przejdźmy do broni białej. Weź miecz. Dobrze. A teraz pokaż, czego się nauczyłeś. Pięknie. Widać, że już się rozkręciłeś. Skakuj na platformę. Powodzenia, Vi.